Cześć kochani! Witam Was na kanale Kraina Bajki! Dzisiaj mam dla Was drugi numer magazynu LOL Surprise, który dostaliśmy od firmy Serwis Media Zawada. Czeka nas w tym numerze mnóstwo superowych zadań, kolorowanek, pełno niespodzianek, no i oczywiście prezenty. Mamy tutaj zestaw Kujona. Zaraz go rozpakujemy i przyjrzymy się bliżej. Już widzimy po okładce, że to taki wakacyjny numer. Widzimy tutaj nasze laleczki LOL Surprise, które odpoczywają na jakiejś plaży. No i mamy tutaj już taki trochę bardziej szkolny prezent. Epicki zestaw Kujona. Rozpakujmy go i zobaczmy, co tu jest. Widzieliśmy już jakieś okulary i jakiś długopis, ołówek, czy... No nie wiem, co to jest, ale zaraz się przekonamy. Jeśli zdołam to otworzyć, bo jeśli nie zdołam, to będzie kiszka. Dobra, jest dobrze. Mamy pierwszy tutaj prezencik. Mamy tutaj, słuchajcie, to jest długopis. Mamy długopis z taką gumeczką w ogóle, słuchajcie. Ciekawe, czy ona w ogóle marzy, bo to ma taką formę takiej naprawdę prawdziwej gumki do mazania. No zobaczmy. Co my... Ojeju, spójrzcie, on w ogóle rysuje na różowo. A czy on jest zmazywalny? No chyba zmazuje się tak kiepsko. No ale to nic, ale długopis naprawdę super. O, tutaj coś jest napisane. Szóstki albo nic. No oczywiście, że tak. Ja się z tym zgadzam. No i mamy tutaj okulary. Słuchajcie, ale super. To są okulary, takie okulary bez szkiełek, widzicie? Cia, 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 haha. Możemy je ubrać i świrować. Haha, będziemy <laughs> wyglądali w nich bardzo mądrze. <laughs> No dobra, o teraz zajmijmy się gazetką. Dobra, otwórzmy ją i zobaczmy, co się w niej kryje. Rzut oka na zawartość, czyli tutaj mamy taki jakby spis treści. No dobra, zobaczymy, co dalej. A tu mamy rozkręć imprezę w stylu glitterati. Wow! Może mamy tu instrukcję, jak stworzyć niesamowitą imprezę. Wow, mamy tu aż 8 punktów. No myślę, że z tymi wskazówkami uda nam się zorganizować super epicką imprezę, która będzie naprawdę niezapomniana. Odkryj karty.
O, tutaj mamy takie właśnie nasze ulubione rebusiki. Co wy na to, by je rozwiązać? Mamy tutaj podpowiedzi, różne zagadki. Musimy się domyślić, o jaką laleczkę chodzi. Pierwsza podpowiedź to: lubi stroić się i występować na scenie. No okej. Następna to lalki z tego samego klubu. To mamy tutaj taki właśnie. To pewnie będzie musiał być ten teatralny klub, co? Tu mamy paletę kolorów. Jaka laleczka jest w takich kolorach? A tu mamy numer serii. Wow, czyli to będzie seria 1. Tak? Tu mogłaby powiedzieć miaucz skarbie. A skoro tak mówi, to chyba już wiem, o kogo chodzi. No i tutaj mamy jej kawałek bucika. No to pewnie chodzi o to tego kotka takiego, prawda? Nie pamiętam, jak ma na imię. Baby Cat czy coś. A, tak, udało się! Mamy, trafiliśmy! Baby Cat! Ale czas! Zobaczmy, co dalej. A tu mamy więcej zadań, ale superowo, będziemy je zaraz rozwiązywać. Zwierzotłok! LOL Surprise Pets są sprzedawane w zestawach z 7 niespodziankami. Znajdź na poniższym obrazku 7 ukrytych kości. No dobra, będziemy szukać kości. Czy widzicie kości? Ja widzę jedną kość, drugą widzę, trzecią widzę. Czwarta tu się skryła za takim pieseczkiem. Tu mamy, tu jest jakaś. I czy to są wszystkie kości? Czy znaleźliśmy wszystkie kości? Chyba tak, więcej tutaj już nigdzie nie ma. Dobra, znaleźliśmy wszystkie kości. No a tutaj, co my musimy zrobić? To ta łata? Nie wiem, czy to ta. Wskaż dwa identyczne dalmatyńczyki. No dobra. No to które? To pewnie będziemy musieli porównywać do tego pierwszego, bo tak zawsze jest. No dobra, to ten już odpada od razu, bo ma taki niebieski bucik, a wszystkie inne mają różowy. Więc ten odpada. Ten nie ma łatek na uszku, to też odpada. Ten ma inny kolor tutaj kożuszka, taki fioletowy bardziej.
A jeszcze... No i chyba już widzimy, które będą takie same, bo ten ma o wiele za dużo łatek, więc to będzie piesek A i piesek E. Są identyczne. Przejdźmy dalej. Wow, a tutaj mamy takie właśnie informacje, jak w każdym numerze mamy różne informacje o różnych laleczkach. No a tutaj mamy przedstawioną Diwę. O tak, mamy o niej różne informacje. No i pełno różnych informacji, ciekawostek. A tutaj mamy takie przepis. Mamy tutaj pokazane, jak zrobić polewę w centki Lamparta. No to takie właśnie będzie polewa w stylu naszej diwy, co nie? Ona uwielbia centki Lamparta. Co my tutaj musimy zrobić? Mamy tutaj wszystko pokazane krok po kroku. No myślę, że to nie będzie aż takie trudne. Można kiedyś spróbować. A tu dalej, o, widzę, że mamy jakąś grę. Bingo! Kolekcjonerki. No dobra, to może być ciekawe. Na następnej stronie mamy kolorowankę, przepiękną kolorowankę, którą pokolorujemy. A tu mamy plakat! O tak, jaki ładny ten plakat! Uhuhu. Taki właśnie morski, wakacyjny, co? O właśnie, no, napiszcie mi w komentarzu, jak wam mijają wakacje. Czy byliście może nad morzem jakimś, a może się nad morze wybieracie, co? A tutaj mamy czas na buty. Musimy tutaj znaleźć w tym diagramie rodzaje butów. Tutaj mamy właśnie je wszystkie wymienione. No i będziemy zaraz je szukać. Okej, kochani, zrobiliśmy to. Udało się odszukać wszystkie słowa w tym oto zwariowanym diagramie. To powiem Wam, że jak widzieliście, trochę mi to zajęło, wcale nie było takie łatwe, bo słowa nie dość, że były po prostu tak od lewej do prawej, to one były też od prawej do lewej oraz w górę i w dół lub z dołu do góry. Teraz nieoczekiwana zamiana miejsc. Poproś kogoś, aby zmierzył czas przez 30 sekund, dokładnie przyjrzyj się obrazkowi. No dobra, no to się przyjrzę. A następnie po upływie czasu przewróć stronę. Okej, już się boję, co oni będą mi tu kazali zrobić. No ale dobra, przyglądam się. Słuchajcie, minęło 30 sekund, odwracam stronę i tu mamy trzeci punkt. Sprawdź się! No dobra, sprawdzę się, ale w czym? Zaznacz 5 lalek na poniższym obrazku, które nie pojawiły się na poprzedniej stronie. Wow, a tu jest ich o wiele więcej, rzeczywiście. No dobra, no to muszę poszukać je. O, już widzę, że na pewno nie pojawiła się oto ta laleczka. Jej tam nie było. Dobra, ale co dalej? Kogo jeszcze nie było? Tej nie było. Ojeja. Ta była. Ta była na pewno. Ta też była. Ta też. A czy ta była? Czy ona była? Jej chyba nie było. Zaznaczam ją. Czego jeszcze nie było? Której laleczki? To może od dołu ta była. Ta była. Tej nie było. I ojojojojojoj. Czy to wszystkie? Och. Te jeszcze nie było. O rany. O rany. No myślę, że to tyle. Zaraz zobaczymy, czy to prawda. Skończyłaś, to teraz poszukaj tych szczegółów. A myślę, że to będzie łatwizna. Koronę. Koronę ma oto ta laleczka. Więc tu zaznaczę. Takie okulary ma tylko jedna laleczka. Jest ją oto ta odjazdowa. Dobra, taka czapeczka należy do tej laleczki.
No oraz tutaj mamy naszą Miss Baby. I jest tu w tym miejscu. Ale super nam poszło. Słuchajcie, my tu teraz takie mamy taki zrób to sam. Taką uroczą torebunię, ale piękna, no, no, no. Mamy tutaj też wyjaśnione punkt po punkcie. Mamy tych punktów 6. Jak zrobić taką odjazdową torebkę na festiwal. Ale ona jest super. Naprawdę, takie frędzelki i koraliki, cekiny, ale super. A to jest Poznaj Dance Club. No tak, tu też mamy w każdym numerze opowiedziane o klubie, o jego różnych członkiniach oraz czym się on charakteryzuje. Zobaczymy, co dalej mamy. A, o jaka pizza! O rany, a co my musimy tu zrobić? Narysuj drogę od startu do mety. Tu mamy start, tu mamy metę i mamy mega skomplikowany labirynt. Czy nam się uda go przejść? No dobra, zróbmy to. Zaczynamy od start. I jedziemy. Ciach, ciach, ciach. Wow, udało się! Tak jest, udało mi się znaleźć drogę. Jak widzieliście, tutaj się pomyliłam. No ale nic straconego, mogłam wrócić i się poprawić. O, udało mi się. Myślałam, że będzie to jeszcze, jeszcze bardziej skomplikowane. Przeraziły mnie te wszystkie takie czarne zakamarki. Dobra, zobaczmy, co dalej. I przewracamy stronę i mamy ankietę. No, no, no. Cześć, jestem Hania i prowadzę swój kanał na YouTubie. Dziecko TV. Możecie tam obejrzeć filmiki, w których się bawię najciekawszymi gadżetami. Zapraszam na mój kanał po więcej przygód z moimi ulubionymi zabawkami. No, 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 co ci Hania. Dobra, a tu mamy konkurs i mamy niesamowite nagrody. A co musimy zrobić, by je zdobyć? Wykonaj pracę plastyczną poświęconą swojemu ulubionemu klubowi LOL i wyślij ją na nasz adres wraz z wypełnioną ankietą i kuponem konkursowym. Wow, a myślę, że to nic wielkiego, a można wygrać naprawdę super nagrody. Och, czyli to jak to był konkurs, to już zbliżamy się do końca gazetki. O, a tu mamy jeszcze jakieś zadanie, co my tutaj mamy? A tu mamy paskudy, paskudy już są w kinach i możemy tutaj znaleźć z nimi różne gry, na przykład na Xboxa czy PS4. No powiem Wam, że super sprawa. A tu, o patrzcie, mamy tutaj rozwiązania naszych zadań. No to już zaraz byśmy się mogli dowiedzieć, co zrobiliśmy dobrze, a co źle. No i to jest koniec, kochani, już? Tak szybko? No dobra, posłuchajcie mnie teraz. Jeśli Wam się podobał ten filmik, zostawcie mi łapkę w górę i zapraszam Was do następnych filmików. To co? To pa, pa, kochani, cześć!